Nauczanie domowe. Środa, dziewiąty tydzień zwykły. Psalm sto dwudziesty trzeci, wersety pierwszy i drugi. Tytuł: Dłonie Boga. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie. Jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, jak oczy służebnicy na ręce jej pani. Tak oczy nasze ku Panu, Bogu naszemu, dopóki się nie zmiłuje nad nami.
Psalmista zauważa, że jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, tak my też mamy zwracać oczy na ręce Boga. Jak oczy służebnicy na ręce jej pani, tak nasze oczy mają być skupione na Bogu. Przyjrzyjmy się więc tym fragmentom, które mówią o ręce pańskiej. Co ona takiego robi? I w Psalmie dziewięćdziesiątym piątym, i w Psalmie dziewięćdziesiątym piątym czytamy, że ręce pańskie ukształtowały ziemię, ukształtowały świat. Możemy więc przyglądać się, jak Bóg tworzy świat, jak go ciągle stwarza. Dalej w Księdze Wyjścia, że to świątynia jest dziełem rąk Bożych, chociaż wiadomo, że ludzie ją budowali, ale jednak Bóg chce, aby były takie miejsca, w których jest w szczególny sposób czczony i to możemy oglądać. Ciekawe też, że w przypadku proroków wyraźnie jest powiedziane, że ręka pańska wspomogła Eliasza, gdy biegł. Spoczęła na Elizeuszu. I kilkukrotnie mamy to w księdze proroka Ezechiela, że w momencie jego prorokowania, otrzymywania wizji, była ręka pańska nad nim. Istotne jest to, że proroctwo, obraz, słowo jest rzeczywistością duchową, która wypływa z tego, że ręka pańska jest nad człowiekiem, nad posiadającym charyzmat proroctwa. Przyglądając się, jak słudzy swojemu Panu, widzimy, że Bóg budzi takie osoby. Błogosławi takim osobom, rozlewa łaskę na takie osoby i na taką posługę.
I z drugiej strony, w momencie, kiedy Bóg broni swojego ludu, to w pierwszej księdze Samuela widzimy, że ręka pańska zaciążyła nad tymi, którzy wzięli Arkę Bożą. Że ręka pańska zawisła nad Filistynami. I ostatnia czynność, którą chciałbym pokazać w Słowie Bożym, to to, że ręka pańska mnie ukształtowała. Mówi o tym Hiob. A w psalmie trzydziestym pierwszym mamy te słowa, że my się mamy powierzyć w ręce, oddać ducha w ręce pańskie. Widzimy więc rozmaite czynności rąk Bożych. Te, które tworzą, stwarzają, te, które czynią, te, które bronią, ale także te, które dają natchnienie, dają życie. Więc możemy modlić się tak jak Mojżesz. Niech Twoje ręce obronią tych, których kochamy. Niech Twoja ręka, Panie, broni moich krewnych, moich przyjaciół, moich znajomych, wierzących. Prosimy Cię o to, Panie, bo tak działasz. Bo przyjrzeliśmy się Twoim dłoniom, bo przyjrzeliśmy się temu, co tworzą, co czynią i chcemy współpracować, bo jesteśmy służebnicami i sługami, wpatrzonymi w Twoje ręce. Chcemy też tak działać. I widzimy, że Bóg zaprasza naprawdę do takiego działania. Rodziców zaprasza do stwarzania, do tego, aby pojawiło się nowe życie. Tych, którzy pracują fizycznie, aby tworzyć nowe rzeczywistości, jak świątynię. Tych, którzy posługują duchowo, aby przez modlitwę, przez charyzmatyczność, przez różnego rodzaju natchnienia pokazywać drogę. I w końcu u Izajasza czytamy, że ręka pańska czyni nowy cud ponownego wyjścia. I chcemy, aby tak było. Prosimy, aby, aby tak było. Wołamy, aby tak było. Aby ręka pańska czyniła właśnie ten nowy cud. Abyśmy wychodzili z niewoli. Abyśmy, przyglądając się działaniu Bożemu, coraz bardziej stawali się uczestnikami tego działania. Niech w tym przyglądaniu się i oczywiście współdziałaniu błogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.